Witamy serdecznie ze Stadionu Olimpijskiego imienia Atatürka w Stambule. Pogoda dziś piękna. Liczymy, że sam mecz dostarczy podobnych wrażeń. Z komentatorskiego stanowiska kłaniają się Jacek Laskowski i Dariusz Szpakowski. Obejrzymy dzisiaj mecz towarzyski reprezentacji narodowych. To dobra okazja do przetestowania taktyki przed meczami o stawkę, więc możemy być dzisiaj świadkami nieszablonowych rozwiązań. Zapowiada się świetny mecz.
Państwo przed telewizorami pewnie z niecierpliwością czekają na ten mecz. Zapraszamy do wspólnego oglądania.
Na ekranach widzimy teraz, w jakim ustawieniu zagrają gospodarze. Trener stawia na ustawienie 4-4-2 w jego klasycznym wariancie.
Czyli szeroko z tyłu i w środku pola, a z przodu dwóch napastników odpowiedzialnych za wykańczanie akcji. Będą zapewne dostawać sporo piłek ze skrzydeł od podchodzących do linii końcowej bocznych pomocników.
Nie trzeba być fanem tureckiej piłki nożnej, żeby pokochać Atatürk Olympic Stadium. To przecież tutaj odbył się jeden z najwspanialszych meczów w historii piłki nożnej.
Tak, Liverpool odrobił trzybramkową stratę do Milanu w finale UEFA Champions League w 2005 roku, a bohaterem meczu został Jerzy Dudek.
A teraz przyjrzyjmy się składowi gości. Trener zdecydował się na ustawienie 4-3-3 z bocznymi napastnikami w roli klasycznych skrzydłowych.
I jest to wariant dający trochę więcej przestrzeni w strefie ofensywnej, gdzie przed bramką operuje głównie środkowy napastnik, wspomagany przez przesuwających się do przodu pomocników.
Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Florenzi. Próbują teraz skrzydłem. Ciro Immobile. Dobrze wyszedł i dość pewnie złapał tę piłkę z tego dośrodkowania, zażegnując zagrożenie.
Jorginho. Przy piłce Immobile. Verratti. Serią podań próbują uśpić czujność przeciwników, znaleźć dogodny moment do szybkiego ataku na bramkę. Lorenzo Insigne. Wycofanie piłki w poprzek, dobre. I gol! Piłka w siatce! Lepiej nie mogli zacząć tego spotkania. Jeszcze się dobrze nie rozgrzali, a już prowadzą.
Tak to właśnie powinno wyglądać. Wycofanie i strzał. Popatrzmy na tę akcję ponownie. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
Jest 1-0, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Yilmaz. Okay Yokuslu. Piłka oddana rywalom. Dobre zagranie w obronie. Przeczytał zamiary rywala i przechwycił piłkę. Ozan Tufan. Yilmaz. Próba przelobowania obrońców udana. Bardzo dobrze pomyślane. Jorginho. Florenzi. Przy piłce Immobile. Rozgrywają. Za mocne to podanie. Piłka trafi do bramkarza. Yilmaz. Ozan Tufan. Bardzo dobrze zablokowany strzał. Zagrywa w okolice 9 metra. Przytomna interwencja obrońcy ratuje zespół z niemałych opałów.
Verratti się chyba pospieszył i strata. No i partnerzy podążają z pomocą. Pięknie odebrał we wspaniałym stylu. Marco Verratti. I przy piłce Insigne. No i strata. Rozciągnięcie gry na skrzydło. Insigne. Piłka krąży od nogi do nogi. Marco Verratti. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Będą szukać teraz okazji do kontry. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Marco Verratti. Blisko pole karne, może strzelać. Jorginho. Piłkę ma Immobile. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Jorginho. Jorginho ponownie przy piłce. Znakomicie bramkarz, duże brawa za tę interwencję. Jorginho. Immobile. Insigne. Verratti. Immobile. Dobrze odczytał intencje rywala. Dobra okazja do oddania strzału. Dobry pressing, odebrał piłkę. Ma piłkę, co teraz zrobi? Marco Verratti teraz. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Pomysł niezły, ale niedokładnie piłka zaraz padnie łupem bramkarza.
Çalhanoğlu. Atak Turków może być groźnie. To może być bramka! Zablokowany strzał. Jest szansa na kontratak. Jorginho. Florenzi. Brawo, ładnie odebrał. Po pierwszej połowie tego towarzyskiego meczu mamy jednobramkową różnicę.
Całe spotkanie, jak to w sparingach reprezentacji bywa, przypomina partię szachów, więc kto wie, czy ten wynik nie utrzyma się już do końca.
Rozpoczynamy. Druga połowa. Prowadzą Włosi. Piłka opuszcza boisko. Będzie wznowienie z autu. Ozan Kabak. Przeciwnicy przejęli. Ładnie nad obrońcami. Piłka na skrzydle. Czy będzie dośrodkowywał? Jest obrońca, gdzie być powinien i znakomicie blokuje. Marco Verratti. Insigne! Broni i nie wypuszcza piłki z rąk. No nie jest raczej zadowolony ze swojej gry w pierwszej połowie.
No, ma o czym myśleć w szatni. Był kompletnie niewidoczny. Nie miał nawet specjalnie czego wykorzystywać, bo nie radził sobie najlepiej z dochodzeniem do okazji strzeleckich. Jeśli w drugiej połowie zagra skoncentrowany, to może uda mu się wspólnie z kolegami odwrócić losy spotkania.
Wychodzą do kontrataku. Źle wyprowadzony ten kontratak kończy się niestety stratą. Podanie wychodzi za linię boczną, piłka dla rywali. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Świetnie dzisiaj rozprowadza piłkę. Doskonała skuteczność podań. Blisko już do bramki. Świetny pomysł, ten lob stwarza zagrożenie. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony.
No i mamy spalonego, a tak niewiele brakowało. Przypomina mi się Filippo Inzaghi, piłkarz, który zawsze grał na granicy spalonego.
Immobile. Przy piłce Verratti. Insigne. Jorginho z piłką. Ciro Immobile. Lorenzo Insigne. Może zdecydować się na strzał. Przytomnie obrońca i bramkarz może już odetchnąć. Yilmaz. Obrońca dobrze odczytał zamiary przeciwnika. To musi być bramka! Jest! Bramka dająca wyrównanie!
Naprawdę ciekawie nam się tu zrobiło. Czekamy na rozwój wypadków, bo że jeszcze będzie się tu działo, nie wątpię. Może spójrzmy teraz na spokojnie, jak to wpadło. Cóż, ewidentnie nie jest to gol sezonu, ale takie sytuacje z bliska też trzeba wykorzystywać, zwłaszcza po akcji całej drużyny. Bramkarz był tu zupełnie bezradny.
Mamy remis, ale czy kogokolwiek on satysfakcjonuje? Insigne. No najwyraźniej trener uznał, że pora coś zmienić w grze drużyny i dokona zmian zawodników.
Przy linii bocznej trwają już gorączkowe przygotowania.
Marco Verratti traci piłkę. Yilmaz. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Do końca meczu jeszcze 20 minut. Çalhanoğlu. No i proszę, udało się odebrać piłkę. Immobile. Jorginho. Robi się niebezpiecznie. Nie rezygnuje, szuka sobie miejsca. No piłkę odebrał i stracił. Ruszyli teraz groźnie do kontry. I stracili piłkę. I zaczną teraz z autu. Trener zdejmuje go po naprawdę dobrym występie. Zapewne chce oszczędzać jego siły.
Do końca regulaminowego czasu gry jeszcze kwadrans. Czeka nas zmiana zawodników.
Zawodnik już poderwał się z ławki rezerwowych.
Federico Chiesa. Obrońca znakomicie zablokował dośrodkowanie. I mamy zmianę. Trener wprowadza zawodnika z ławki. Ma szansę dograć w pole karne. Jorginho. Pellegrini. A teraz Jorginho. Ryzykownie, ale udało się. Jorginho. Ciro Immobile. Pewna interwencja bramkarza, nie dał się zaskoczyć przeciwnikowi.
Rywale najwyraźniej liczyli na jego dekoncentrację. Cóż, nie tym razem.
Trener postanowił, że jest to dobry moment na zmianę. Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. A i słabe wybicie obrońcy, wciąż jest zagrożenie. Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym. Mocne udane wejście. Jest miejsce, żeby dośrodkować. Jorginho. Przy piłce Immobile. Pellegrini. Ach, to nie była łatwa pozycja, ale i strzał mocno nieudany.
Może trzeba było próbować jakoś inaczej w tej sytuacji. Schodzić do środka, szukać do grania.
Kto wygra? Wciąż remisowo. Okay Yokuslu. Jest powtórka sytuacji, po której padła wyrównująca bramka.
Bramkarz musi być teraz zły na siebie. Piłka przeleciała w zasadzie tuż nad nim. Na pewno była w zasięgu jego rąk.
Pellegrini. Piłkę ma teraz Jorginho. Czasu coraz mniej, rzucają się do ataku. Jeśli strzelą, rywale mogą nie zdążyć odpowiedzieć. Popatrzmy, Włosi z wolnego. Ależ było teraz blisko, z daleka, ale spróbował.
Tym razem bramkarz nie musiał interweniować.
No, w powtórce widać, że znakomite było to uderzenie o mały włos, a piłka wpadłaby do bramki. No, niewiele brakowało, znakomite uderzenie. Zabrakło odrobiny dokładności. Immobile. Ładny przerzut teraz. To chyba ostatnia akcja w tym meczu. Ostatnia szansa na to, by jeśli strzelą, odnieśli zwycięstwo. Koniec regulaminowego czasu gry. Remis.